Zmiana, jak pojawia się dziecko, jest niesamowita, no bo wszystko zostaje podporządkowane tej małej istocie i tak samo było też, też u nas. My też w międzyczasie po urodzeniu Antosi mieliśmy przeprowadzkę z Kołobrzegu do, do Warszawy, więc tych zmian w ostatnim roku było, było sporo i to jedenaście miesięcy było całkowicie podporządkowane tej małej istoce, istocie i, i po prostu wszystko, co się planuje, wszystko, co się robi, wszystko, co chce się zrobić, to jednak zawsze na pierwszym miejscu jest, jest Antosia i wszystko podporządkowaliśmy praktycznie jej.
To zaraz będzie rok. Są już jakieś plany?
Są plany, będą, będą urodziny. Myślę, że bardzo, bardzo ładne, bo, bo, bo chcemy, żeby Antosia miała pamiątkę. Pewnie nie będzie pamiętać takich rzeczy, chociaż też ostatnio czytałem jakieś badania naukowe, że jednak te wszystkie bodźce i wszystkie te rzeczy, które dzieją się wokół dziecka i te wszystkie doświadczenia mają bardzo duży wpływ na rozwój tak małego dziecka, więc mam nadzieję, że gdzieś w podświadomości te piękne urodziny, jak już je zrobimy, będą.
Miałeś też e, taki ciężki czas ostatnio. E, czy czujesz i czy masz wrażenie, że, że to ciebie też zmieniło?
Już nie tak ostatnio, bo już minął rok prawie od tych sytuacji i cieszę się, że, że, że po prostu ten czas mija. Myślę, że każda sytuacja w naszym życiu nas kształtuje i wszystkie doświadczenia, które, które mamy, czy te doświadczenia są lepsze, czy, czy gorsze, to, to każdego człowieka zmieniają. Ja też mam już trzydzieści osiem lat i tych doświadczeń w swoim życiu i tych dobrych, i tych złych miałem bardzo, bardzo dużo, ale myślę, że teraz jestem w takim miejscu i, i, i jestem po prostu dumny z tego, jaki, jaki teraz jestem i jak mnie to, to, to życie też ukształtowało. I też myślę, że dużo łatwiej e, po prostu żyć, jeśli ma się to życie z kim dzielić i, i ta druga osoba ma na nas po prostu dobry wpływ.